Dziś zajmiemy się rozwiązaniem równań wymiernych. Zaczniemy od podpunktu pierwszego. Przepiszę ten podpunkt pierwszy. I jak wykonać takie zadanie? Najpierw zawsze należy wykonać założenie, a więc założyć, że mianownik nie będzie równy zero. Zawsze, dlatego że nie możemy mieć mianownika równego zero, to zawsze wtedy piszemy założenie. Zakładam, że x, czyli mianownik nasz, nie jest zerem. I teraz podam dziedzinę, a więc dziedzina to jest wtedy, gdy mogę podać, co jest możliwe do rozwiązania równania. A więc wiem, że nie może być zero, a więc mogą być wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem zera. I tak też założyłam. A więc teraz mogę przejść do rozwiązania takiego równania. Są dwa sposoby na rozwiązanie tego równania. Albo pierwszym sposobem po prostu pomnożymy przez x tutaj obie strony i wówczas otrzymamy, że z tej strony już nie będzie x, a z tej strony się x pojawi. I wykonamy po prostu rozwiązanie tutaj tego równania, wykonując dzielenie przez siedem, żeby pozbyć się liczby przy x, czyli x jest równy trzy dzielone na siedem, czyli trzy siódme. Sprawdzam wtedy, czy ten x tutaj się znajduje. Jeśli nie znajduje się w klamerce, to mogę powiedzieć, że należy do dziedziny. W związku z tym rozwiązaniem tego równania jest x równy trzy siódme. I to jest pierwszy sposób. Drugi sposób na to równanie to również je tutaj sobie przepiszę. I oczywiście zaczynamy tak samo od założenia, że mianownik nie może być zerem, a więc dziedzina to wszystkie możliwe liczby z wyłączeniem właśnie tego zera. I tutaj teraz można sobie zrobić, że siedem to jest siedem pierwszych, bo każdą liczbę można zapisać w postaci ułamka, gdzie mianownik będzie jeden. Czyli mogę powiedzieć, że to jest siedem pierwszych i pomnożyć na krzyż, czyli to razy to, a więc siedem iks jest równe to razy to, czyli trzy. Teraz wykonać dzielenie przez siedem, ponieważ chcemy się pozbyć tej siódemki przy x, a jest mnożenie, więc zawsze odwrotnym działaniem, a więc x jest równy trzy siódme. trzy, kreseczka, widzicie? siedem, trzy siódme. Należy do dziedziny, ponieważ nie jest w tej klamerce. No to teraz zróbmy, to był oczywiście drugi sposób.
Zróbmy teraz podpunkt drugi. W podpunkcie drugim przepiszę na początku oczywiście sobie to równanie i identycznie zaczynamy. Jeśli się pojawia mianownik, a w mianowniku jest x, to obowiązkowo ten mianownik nie może być zerem. Czyli zakładam, że x plus siedem w żadnym wypadku nie będzie równy zero, dlatego ten równy jest przekreślony. Wyznaczam, że siódemkę przenoszę na drugą stronę, czyli to jest minus siedem. Rozwiązujemy tak jak normalne równanie, czyli to są zwykłe równania, tylko przekreślony znak równości oznacza, że nie może być ta liczba wzięta pod uwagę, bo jakbyśmy podstawili tę minus siódemkę tutaj, to minus siedem plus siedem dałoby nam zero, co okazałoby się nieprawdą, bo nie możemy dzielić przez zero. W związku z tym dlatego wyrzucamy to. A więc wyrzucamy właśnie z naszej dziedziny, bo dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste, czyli wszystkie dozwolone, z wyłączeniem właśnie tej siódemki, tej jednej siódemeczki. No i teraz możemy rozwiązać. Ja tu będę rozwiązywała tym drugim sposobem, bo on chyba jednak częściej jest wykorzystywany, czyli tutaj tę jedynkę dopiszę i pomnożę na krzyż, czyli pięć razy x plus siedem równa się jeden razy x minus dwa. Zobaczcie, że nie ma różnicy, czy wezmę x plus siedem razy pięć, czy pięć razy x plus siedem, w każdym razie po skosie, tak? I tu, czy wezmę jeden razy x minus dwa, czy x minus dwa razy jeden. Zapisałam to umownie w ten sposób. Zawsze musimy wziąć w nawias, dlatego że tę piątkę będziemy mnożyć przez całą tą liczbę. Gdybyście nie wzięli nawiasu, byłby to błąd. Dlatego uważamy na nawiasy. Zawsze nawias, ponieważ piątka będzie mnożona przez wszystkie te liczby. I tak właśnie zrobię. pięć razy x i pięć razy siedem. pięć razy x to pięć x, a pięć razy siedem to po prostu trzydzieści pięć. No jeden razy cały nawias to po prostu ten cały nawias, czy, czyli tutaj jest po prostu x minus dwa. Jak wykonujemy takie równania? Takie równania wykonujemy w ten sposób, że przenosimy x na lewą stronę, a liczby na prawą stronę. Czyli pięć x jest po dobrej stronie, ale tego x przekładamy na tę stronę znaku równości, czyli zmieniamy znak na przeciwny, a jak był plus, to będzie minus. Równa się minus dwójka stała po tej stronie, więc ją przepisuję, natomiast trzydziestkę piątkę przekładam, czyli zmieniam jej znak, a więc będzie minus trzydzieści pięć. Teraz pięć x odjąć jeden x to po prostu cztery x równa się minus dwa minus trzydzieści pięć to minus trzydzieści siedem, tak jakbyście mieli długi. dwa złote długu i trzydzieści pięć złotych długu. Teraz, ponieważ jest razy między x a czwóreczką, to dzielę przez cztery.
Zawsze odwrotnym działaniem się pozbywam. I teraz będziemy mieć tak, tak jak tu pokazuję równanie. Popatrzcie, minus trzydzieści siedem, kładzie się kreseczka i jest cztery. To się równa. Ile czwórek się mieści w trzydziestej siódemce? No w trzydziestej siódemce mieści się dziewięć czwórek, bo dziewięć razy cztery to jest trzydzieści sześć, tak? Nie zapominamy o minusie. I jeszcze jeden reszty, czyli mi to jest minus dziewięć i jedna czwarta. Sprawdzam, czy należy do mojej dziedziny. Jeśli nie jest w tej klamerce, to należy. Należy do mojej dziedziny. I to jest koniec wówczas tego równania, tak? To było równanie drugie. No to przechodzimy do przykładu trzeciego. W przykładzie trzecim również na początku przepiszę sobie i po przepisaniu wykonam dziedzinę. Zwróćmy uwagę, że pojawiły się dwa mianowniki, ale ten mianownik nie ma x. Jeśli nie ma x, to nie bierzemy go pod uwagę, czyli nie musimy tutaj nic robić. A więc założenie to tylko ten pierwszy mianownik tam, gdzie jest x, nie może być równy zero, czyli przekreślamy, tak? A więc przenosimy czwórkę na drugą stronę, pamiętając, że zmieniamy znak, to oznacza dla nas, że w dziedzinie mogą być wszystkie liczby rzeczywiste, dlatego T R, ale nie minus czwórka, tak? Nie minus czwórka. I teraz wykonujemy identycznie mnożenie na krzyż. Już tutaj mamy gotowe, że możemy, nie trzeba było dopisywać tej jedynki, po prostu mnożymy na krzyż. A więc x minus dwa razy dziewięć, zapiszę w ten sposób, bo łatwiej się mnoży, równa się jeden razy x plus cztery. No i mnożymy dziewięć razy x to jest dziewięć x, dziewięć razy minus dwa, uważajmy na znaki, to jest minus osiemnaście, równa się jeden razy x to jest po prostu x i jeden razy cztery to po prostu cztery. I znów porządkujemy stronę, czyli dziewięć x zostaje po tej stronie, ale tego x przekładam na drugą stronę, czyli zmieniam znak. Równa się, czwóreczka stoi po dobrej stronie, czyli ją zostawiam, ale osiemnastka po złej stronie, czyli przenoszę, a więc zmieniam znak. I wykonuję działanie. dziewięć odjąć jeden to jest osiem x. Pamiętajcie, że jeśli tutaj nie ma cyferki, to i tak jest zawsze jeden, bo mówimy jeden x albo po prostu x. To się równa dwadzieścia dwa. Dzielę przez ósemkę, żeby pozbyć się tej ósemki, czyli x jest równy dwadzieścia dwa, znowu ta kreseczka się kładzie i jest osiem. Ile ósemek mieści się w liczbie dwadzieścia dwa? No, dwie ósemki to byłoby szesnaście, a trzy ósemki to byłoby już dwadzieścia cztery, czyli nie. Dwie ósemki to jest szesnaście i od szesnastu do dwudziestu dwóch mamy jeszcze sześć reszty, czyli sześć ósmych. Możemy to jeszcze skrócić, czyli mamy dwie całe, skracamy na dwa górę i dół, czyli mamy trzy czwarte i sprawdzamy ponownie, czy należy do naszej dziedziny. Okazuje się, że nie ma w klamerce, a więc należy do dziedziny, czyli rozwiązaniem, można powiedzieć, jest w odpowiedzi dwie całe i trzy czwarte i też będzie prawidłowo, tak? No to teraz wyczyszczę całą tablicę, żeby tutaj było miejsce do napisania kolejnego przykładu. Możemy przejść do przykładu czwartego. Przykład czwarty. W przykładzie czwartym mamy taki przykład. No i zaczynam również od założenia, a więc zakładam, że x minus dwa nie jest równy zero, czyli przekreślam, x jest różny w takim razie od dwójki, bo przenoszę na drugą stronę tą dwójkę. A więc dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem właśnie tej dwójki. No i teraz mogę przejść do rozwiązania. Oczywiście tu mogę zapisać jedynkę i pomnożyć na krzyż, czyli x minus dwa razy jeden równa się sześć x razy jeden. No, jeśli mnożę przez jeden, to po prostu jest ta sama liczba, czyli otrzymuję takie równanie. Przenoszę na drugą stronę tego x, a więc zmieniam mu znak, bo pamiętamy, że musimy mieć x po jednej stronie i dwójkę na drugą stronę zmieniam jej znak. Czyli mam minus pięć x, bo jeden odjąć sześć to minus pięć równa się dwa. Dzielę przez liczbę minus pięć, pamiętajcie, że w nawiasie, bo dwóch znaków obok siebie być nie może, a więc x jest równy dwa dzielone na minus pięć. To jest tak, dwa dzielone na minus pięć, czyli po prostu minus dwie piąte. Nie ma w klamerce, czyli należy do dziedziny, a więc jest rozwiązaniem tego równania. Następne równanie piąte. No i tutaj mamy również początek identyczny, czyli założenie zakładam, że x kwadrat minus dwa x nie może być zero. I tutaj można policzyć deltę albo też wyłączyć x przed nawias. Ja tu wyłączę x przed nawias, bo będzie po prostu szybciej. I jak wyłączę x przed nawias, tak jakbym zabrała jednego x. Czyli x zabrałam i zostaje mi stąd dwójka. Tego x zabrałam, bo to były dwa, i tego x zabrałam. I zostaje mi wtedy x minus dwa.
I takie równanie rozwiązujemy, że ten x musi być różny od zera i jeszcze ten drugi x minus dwa też musi być różny od zera. Ten już jest gotowy, to jeszcze ten musi być różny od dwójki, czyli przenosimy na drugą stronę. Teraz dziedzina troszeczkę będzie inna, bo będzie z wyłączeniem tych dwóch liczb, z wyłączeniem zera i z wyłączeniem dwójki. Pamiętajcie, że do klamerki wstawiamy elementy w kolejności rosnącej. I teraz przechodzimy do rozwiązywania tego przykładu. Tu będzie przez jeden, prawda? Mogę tak samo dostawić. Nie ma tutaj problemu, żeby dostawić sobie jedynkę. Mnożymy. A więc x plus czternaście razy jeden równa się x kwadrat minus dwa x razy zero. Widzimy, że jak z razy zero to tego nie będzie, czyli po prostu x plus czternaście jest równe zero. Przenoszę, czyli mam minus czternaście i sprawdzam, czy w klamerce się znajduje. Nie, to jest rozwiązaniem, należy do naszej dziedziny. Kolejny przykład, przykład szósty. Zaczynam od założenia. Zakładam, że x musi być różny od zera, a więc dziedzina wszystkie rzeczywiste bez właśnie tego zera. Dopisuję jedyneczkę i mnożymy na krzyż, czyli x kwadrat, bo x razy x to x kwadrat i x minus sześć razy jeden to po prostu x minus sześć. Tym razem mamy równanie kwadratowe, a więc wszystkie liczby musimy przenieść na jedną stronę. X kwadrat. Przenosimy x, czyli mamy minus x, przenosimy szóstkę, czyli mamy plus, bo zawsze zmiana strony, zmiana znaku. I teraz a to jest to, co stoi przed x kwadrat, b to, co stoi przed naszym x, czyli minus jeden i c to, co stoi samowolna liczba bez x-ów, tak? I liczymy deltę. B kwadrat minus cztery razy a razy c. Taki jest wzór. B to jest minus jeden do kwadratu odjąć cztery razy a razy jeden i razy c, czyli razy sześć. A więc delta to jeden odjąć dwadzieścia cztery, czyli minus dwadzieścia trzy. Jeśli delta wychodzi ujemna, to takie równanie nie ma rozwiązania. I tak podamy. Nie ma rozwiązania. No to jak nie ma, to przechodzimy do kolejnego, już ostatniego równania, do równania siódmego. I przepiszę I zaczniemy oczywiście znów od założenia, czyli od mianownika. Mianownik dwa x musi być różny od zera, podzielimy przez dwa, czyli x muszą być różne od zera, a więc dziedziną są wszystkie możliwe liczby z wyłączeniem zera. I znów tu tym razem wpiszemy jedynkę i pomnożymy na krzyż, czyli x kwadrat razy dwa x ma się równać szesnaście razy jeden, czyli dwa x do trzeciej, bo te potęgi się tutaj dodadzą, równa się szesnaście. Podzielimy przez tę dwójeczkę, czyli x do trzeciej jest równy osiem. A teraz szukamy trzech identycznych liczb, bo jeśli jest potęga trzecia, to trzy identyczne liczby mnożone przez siebie mają dać nam osiem. No to jest jeden razy jeden razy jeden nie daje nam osiem. No to następną liczbę bierzemy, dwójka. dwa razy dwa, cztery razy dwa, osiem, a więc rozwiązaniem tego równania jest dwójka. Sprawdzam, nie należy do tej klamerki, a więc na pewno jest rozwiązaniem. Tak, i wtedy można pod-, odpowiedź podać, że rozwiązaniem jest x równy dwa. To wszystko. Dziękuję bardzo.